Dzień dobry, w kolejnym dniu. Dzisiaj nagrywam Reelsa, chociaż jest strasznie pochmurno, ale no zrobię to w kuchni przy tym świetle, bo chciałam nagrać serię z moimi ulubionymi śniadaniami i będzie to taka kanapka, którą pokazywałam Wam już na YouTubie i wtedy trochę eksperymentowaliśmy, ale stała się kompletnie moją ulubioną rzeczą, z buratą, z prażonymi kaparami, z awokado, z pomidorkiem czosnkowym. To będzie wspaniałe. Pokażę Wam później, jak to będzie wyglądać, ale nagrywam teraz na Instagrama, bo mam dzisiaj dzień wolny, więc biorę się po prostu za to. Mamy to śniadanko, bagietka, awokado, pomidorki, burrata i prażone kapary. Takie, wiecie, z mąką, na chrupiąco, przepyszne wyszły. Kocham to. Halo, słuchajcie, w tle jest bałagan. W sensie wszystko wszędzie leży. Tutaj są prezenty dla mnie. Dla mnie na urodziny od domu. Leżą i czekają na czwartek. Ja mogę już odpakować te prezenty? Tak patrzę i zgaduję, co w nich jest, ale <laughs> jestem taka podekscytowana. Ja też wyłożyłam dla niego prezenty wcześniej, żeby patrzył i się zastanawiał, bo to jest wspaniałe. W ogóle nagrywam dzisiaj troszkę. Nagrałam dzisiaj 3 przepisy, 2 śniadania i zupę i to jest przepyszne. Zrobiłam omleta na słodko, bo w ogóle, no wiecie, dalej mam tę obsesję na punkcie omletów, ale zrobiłam go w wersji piernikowej. Dodałam do środka, do ciasta dżem z czarnej porzeczki. Mamy skyra, mamy ciepłe śliwki, mamy czekoladę, mamy przyprawę do piernika, kakao. To jest wspaniałe, wspaniałe, bo wiecie co? Ostatnio strasznie mnie kusiło, żeby zrobić takie ciasto albo babeczki piernikowe właśnie z dżemem w środku, ale tak sobie pomyślałam, czy mi się chce z tym babrać, czy mi się chce to robić, a jak mi nie wyjdzie? Ja jestem słaba w pieczeniu, czy ja chcę poświęcać czas z ryzykiem, że coś nie wyjdzie? Stwierdziłam, że po prostu zrobię to, co umiem robić i zrobię to, co bardzo lubię jeść, czyli po prostu słodkiego omleta i zastąpię, właściwie nie zastąpię, tylko uzupełnię go tą moją podstawową wersję o właśnie dżem, przyprawę do piernika, kakao, bo ja zazwyczaj robię takiego mega prostego omleta i w ogóle przez to, że dodałam dżemu, to nie dodawałam w ogóle żadnego mleka roślinnego i konsystencja wyszła przepiękna. Wspaniały jest ten omlet.
Jest tak dobrze piernikowy. Szkoda, że nie miałam żadnego czekoladowego kremu już. To bym posmarowała go czekoladą. Nie chciało mi się rozpuszczać czekolady. Jakbym miała mikrofalówkę, to rozpuszczenie czekolady to by było takie proste. Ale nie mam mikrofalówki i szczerze mówiąc raczej nie chcę mieć, bo musiałabym mieć chyba 5 razy większą kuchnię, żeby zmieścić wszystkie <laughs> sprzęty, które chciałabym mieć. Marzy mi się robot kuchenny, taki planetarny, który wyrabia ciasto. I tak nie mam gdzie tego wszystkiego trzymać. W ogóle pokażę Wam coś. Jako że rozpieszczamy się, to kupiłam sobie coś, czego sobie na co dzień nie kupuję, bo jest strasznie drogie. Bardzo lubię pić piwa zero. Ostatnio piję ich dużo mniej, przerzuciłam się na herbaty, ale generalnie no ja bardzo dużo piw zero przetestowałam i bardzo lubię. Mam swoje ulubione piwo zero, który ma tak niespotykany smak. Jest słodko, kwaśne, z dodatkiem takiej śmietanki, mocno takie owoce leśne czuć, kwaskowość, słodycz. Wspaniałe jest to piwo, tylko że kosztuje prawie 13 zł za puszkę, ale właśnie no na co dzień tego nie kupuję, bo na przykład w Kauflandzie są przepyszne piwa zero za 2,50 czy tam 3 zł, także no wybór jest prosty. Ale skoro jest grudzień i skoro sobie dogadzamy, to raz sobie pozwoliłam. Jest to piwo, które kupiłam w Auchan. To jest naprawdę przepyszne, to jest tak głęboki smak. Free Gelato, Berries and Cream Ice Cream Sour. Słodko-kwaśne, mocno owocowe piwo z dodatkiem czarnych porzeczek, malin, jagód, pianek, marshmallow i wanilii. I szczerze, to wszystko czuć. Witajcie w wieczór przed moimi urodzinami. Ja sobie otworzyłam moje ukochane piwko. Nawet w 1% nie przypomina piwa. To jest po prostu taka oranżada. Ja bym w ogóle tego nie nazwała piwem. Ja bym to po prostu położyła gdzieś na napojach i w ogóle z boku od piw, bo to nawet nie stało obok piwa. Ale dzisiaj robimy moją taką rutynę pielęgnacyjną, taki wiecie, rytuał, który sobie zawsze robię. Znaczy ja go robię często, ale obowiązkowo, absolutnie obowiązkowo przed jakimiś takimi ważnymi rzeczami, a przede mną urodziny i wyjazd do Berlina. Więc robimy peeling. Zrobię sobie peeling twarzy oraz peeling ust, taki scrub wiśniowy. Zresztą jest bardzo fajny i zawsze jak go używam, to mam ochotę go po prostu zjeść. To jest... Zrobię sobie też moje płatki pod oczy takie w żelu i maseczkę jedną z moich ulubionych w płachcie tej marki M-Beauty. Lubię bardzo maskę tą cytrusową i lawendową, one przepięknie pachną i fajnie nawilżają. A później ten krem pod oczy i ten krem, który jest świetny, super nawilża i takie ma uczucie chłodzenia. Więc robimy sobie to i w międzyczasie będę po prostu siedzieć przy kompie, może coś obejrzę, bo to mi zejdzie no z 25 minut, do 30, więc po prostu wykorzystam ten czas jako taki, wiecie, relaks. Lubię maski w płachcie, nienawidzę ich zakładać. Nigdy nie umiem. Ja nie wiem, czy ja mam jakąś taką twarz w tych proporcjach tak bardzo, ale ona pachnie.
Mam trochę pieczarek, których nie zużyję już przed wyjazdem, a że jutro nie będę nic gotować, potem jest cały weekend, właściwie piątek, sobota, niedziela, gdzie mnie nie będzie, a domu ma catering, więc pieczarki umyłam i będę teraz je kroić na plasterki i po prostu sobie zamrożę i zrobię sobie z nich jakąś zupę, jak wrócę, czy jakiś makaron pieczarkowy, po prostu wrzucę na patelnię i będę miała gotowe pieczarki już tak naprawdę do przygotowania dalszego. Ja to zapakuję do takiego worka strunowego, wielorazowego, żeby zajęło to jak najmniej miejsca po prostu w zamrażarce, bo mam ograniczoną ilość, a w ogóle kocham mrożenie. Mrożenie to jest game changer w kuchni. Tyle rzeczy można zamrozić, żeby się, wiecie, nie popsuły. Ja cały czas mrożę pieczywo. Można zamrozić ser, można zamrozić strączki, tofu, jajka można zamrozić, tylko nie takie w skorupce, bo mogą pęknąć w zamrażarce. Ale no naprawdę kocham mrożenie. Robimy obiad. Robię na obiad jedną z moich ulubionych rzeczy. Podjadam sobie z patelni. Makaron, takie wege mielone, z dobrej kalorii akurat mam. Czerwone pesto, kaufa, w Biedronce też jest pyszne. Takie wiecie, zamiast sera dali tofu i mozzarella. Miałam jeszcze dać ziarna słonecznika, ale w sumie nie wiem, czy będę dawać. Zobaczę już na sam koniec. Mówcie co chcecie, ale moim zdaniem to jest najlepszy, szybki posiłek. Muszę Was przełożyć do drugiej ręki, żeby spróbować. Znaczy spróbować, no wiecie, no ja wiem jak to smakuje, ale ten pierwszy kęs zawsze jest najlepszy. Takie proste, a takie pyszne, <laughs> dlatego że trochę tłuste, więc...
W dzisiejszym odcinku Karolina Pacocha przedstawia burgera. Karolina, proszę. The floor is yours.
Burger dla... Jak ja mam to ugryźć? Nie uda. Plant beef lepszy, ale też dobre. Właśnie się trochę pakuję ciuchy i w ogóle spoko, bo jedziemy, jest zima i biorę bardzo dużo warstw. Tak naprawdę cały czas będziemy wyglądać pewnie tak samo, no bo wiecie, płaszcz, czapka, spodnie, ledwo będzie widać spod tego płaszcza. Do tego mnóstwo ciuchów pod spodem, jakieś rajstopy, koszulki, torebka i tyle będzie widać, więc w sumie spoko.
Dzisiaj są moje urodziny, właściwie wtedy, kiedy to nagrywałam. I u nas w domu jest tak, że jak ja mam urodziny, to domu organizuję cały dzień, a jak domu ma urodziny, to ja organizuję cały dzień. Mam dla Was dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo mało przebitek, więc zapraszam.
Domu mnie zabrał na łyżwy i czekamy, aż się skończy przerwa techniczna, a ja jestem przerażona. Byłam 2 razy w życiu na łyżwach w gimnazjum i strasznie się teraz boję.
Dzień dobry, dzień dobry. Przedwyjazdowe śniadanie to są takie dosyć trochę resztki. Stało awokado, takie naprawdę fajnie świeże, więc mam je tak trochę podziabane. W trzech różnych kromkach chleba z zamrażarki. 3 mandarynki, bo są takie naprawdę już mięciutkie. Chętnie je zjem z samego rana. Do tego 2 jajka sadzone z solą i tak się prezentuje śniadanko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie jedziesz?
Jadę do Berlina.
Berlinki są z Berlina? Ale ładne wejście do metra. Kurde. Pierwszy dzień w Berlinie to tak naprawdę przejście się po jakichś jarmarkach i muszę wam powiedzieć, że całkiem ładnie ten Berlin wygląda, ale przeraża mnie ilość tych jarmarków i ilość tych światełek w całym mieście, ale nie przeraża mnie ilość wege kebabów i zjadłyśmy w pierwszy dzień kebaba i szczerze mówiąc był średni, bo poprosiłam, żeby nie było sosu ostrego, a oczywiście był, więc tam trochę umierałam, bo trochę palił, ale już dobra, już zjadłam. W ostatni dzień był lepszy kebab, ale to na razie zostańmy tutaj. Więc chodziłyśmy sobie po jarmarkach, poszłyśmy na takie fajne koło, diabelski młyn, niektórzy to nazywają, nie wiem co tam diabelskiego, ale wiecie, o co mi chodzi. 7,50 euro, spoko cena.
Bardzo dobrze wydane 7,50 euro.
Drugi dzień zaczęłyśmy od bardzo fajnego śniadania, takich słodkich bułek z jajecznicą i dodatkami, ale później cały dzień dosłownie bolał mnie brzuch i nie wiem już, czy zaszkodziło mi to jedzenie, czy co się wydarzyło, ale umierałam dosłownie i wydałam 12 albo 15 euro na tabletki. Bardzo, <laughs> bardzo słabo. A trzeci dzień to jest coś wspaniałego, bo w końcu po wczorajszych brzuchowych ekscesach wybrałyśmy się na mojego ulubionego burgera. Jestem w Berlinie drugi raz i drugi raz go jem. To są najlepsze wegańskie właściwie burgery i najlepsze frytki, jakie jadłam w życiu. Ja wzięłam sobie Beyonda i my w Polsce mamy Beyonda, ale polski Beyond nie smakuje tak jak to. Naprawdę, jeśli będziecie w Berlinie, to idźcie do tej miejscówki.
No, wygląda zajebiście.
Nie.
No, frytki najlepsze, jakie jadłam w życiu, a nie lubię frytek. O kurde.
W życiu nie jadłam takich burgerów. Ej, ale mamy w Polsce Beyonda, ale to nie smakuje tak dobrze. Ta bułka.
Jest bardzo dobrze zrobiony i ta bułka.
Ta bułka jest niesamowita.
A po to wrócimy za godzinę. Chciałabym zamieszkać tutaj, żeby to pojeść. Parówki takie śmieszne.